Dzisiaj zadzwonił do mnie chłopak roztrzęsiony z Wielkopolski i do ciebie teraz mówię, jak widzisz, nie przerwałem rozmowy, wysłuchałem cię, ale pamiętaj, że jak dzwonisz do mnie nastukany, to jest rozmowa trzeźwego z naćpanym. Więc żebym ci mógł cokolwiek doradzić, to musisz dać mi szansę. Dlatego nie płacz, nie krzycz, a wszystkim nie rozczulaj się nad sobą, bo to jest tylko i wyłącznie objaw tego, że ty to bierzesz, a zwłaszcza tą wódę jak pijesz i ona ci powoduje takie właśnie stany takiej świadomości. Ja też to robiłem. Wychodziłem na miasto, tylko że ja wolałem, żeby nikt się do mnie nie odzywał. Szedłem gdzieś w jakieś miejsca, bo już nie mogłem w studiu wytrzymać. Wracałem i z perspektywy czasu, jak sobie pomyślę, nic nie załatwiłem, nic nie zrobiłem, tylko sobie poszedłem pochodzić i nie chciałem, żeby nikt ze mną rozmawiał. Tak ryje łeb woda i używki. Naprawdę. I samo wyjście z niej nie jest żadnym problemem. Potem trzeba prosić o pomoc terapeutów, jak ktoś nie ma mocy. Ale naprawdę niektórzy piszą, że sport i pasja. Oczywiście. I to wystarczy, żeby z tego wyskoczyć. Nie bój się. Dzwoń do mnie, tak jak ci powiedziałem. Idź na detoks natychmiast, jak nie dasz rady sam. I po detoksie do mnie zadzwoń, a ci doradzę. Zawsze odbieram telefony, bo nie po to prowadzę ten kanał, żeby być anonimowym. I zawsze kogoś wysłucham. Nie dzwońcie tylko naćpani, bo nie mogę dojść do słowa. Pozdrawiam wszystkich, dacie radę, wszyscy wyjdźcie z tego gówna. Nara.